Utracone okazje. Często żałujemy, że nie kupiliśmy czegoś jakiś czas temu, bo dziś jest wielokrotnie droższe. Czy są to akcje, czy jest to złoto, czy jest to bitcoin. Sam mam taki przykład. Kiedy pierwszy raz pisałem na nieistniejącym już blogu o bitcoinie, był po 10 centów. Gdybym wtedy kupił go za 100 dolarów, to myślę, że dzisiaj byłbym milionerem, sprzedając po 50 tysięcy za sztukę. Ale czy bym dotrwał do takiego poziomu? Nie sądzę. Myślę, że sprzedałbym go znacznie szybciej. Nie wiem, czy za dolara, czy za 10, czy może za 100. Wiem, że kiedy później Bitcoin już rósł, a ja miałem go w swoim portfelu, to sprzedałem przy pierwszym szczycie w okolicach 20 tysięcy dolarów za sztukę. To pokazuje, że nie dotrwałem do szczytów na poziomie 60 czy 70 tysięcy. Więc myślę, że nawet gdybym kupił wcześniej, to też wcześniej bym sprzedał. Nigdy nie jesteśmy w stanie trafić w towar, który wielokrotnie zwiększy swoją wartość i sprzedać go na samej górce. Więc nie żałujmy.